Może zaczniemy. Cześć, witajcie z tej strony Przemas, Kępa Marzeń.
Snekker Robert. To co? Szybko, krótko zwięźle na temat.
Dokładnie i bezboleśnie.
Ja mogę powiedzieć jedno, że muszę Cię powitać tutaj.
Bardzo mi miło gościć u Ciebie, naprawdę.
Myślę, że spędzimy tutaj mnóstwo fajnych chwil. Będzie dużo wędkowania, jak widzicie, sprzęt już przygotowany. Także to będzie część atrakcji, no a druga część to będzie co? No jakieś tam zwiedzanie, zachody słońca, gdzieś tam w tle odjeżdżający Lucky Luke i tak dalej. No oczywiście nie my sami, nie? Żeby nie było. <laughs>
Znaczy generalnie to tak, to już to wszystko przeżyliśmy. <laughs>
Tak.
Tak szczerze mówiąc, żeby było po prawdzie, to słuchajcie, to te wszystkie wędki, to wszystko przeżyliśmy.
No tak. Pełna ustawka, nie?
Robert rozstawił, żeby cokolwiek było widać.
Tak.
Mieliśmy zrobić oczywiście kanały stolarskie, mieliśmy zrobić projekt stolarski, ale mieliśmy zbudować, tak, szafkę na wino?
Tak.
Tak chciałeś?
Taki był plan, nie?
Taki był plan, ale słuchajcie, zbudowaliśmy coś bardziej wartościowego. Zbudowaliśmy zaje fajne relacje, nie? Jeszcze raz, Robercie, super, kurde, naprawdę.
Zgadza się.
Ja bym w tym momencie, w tym miejscu, słuchajcie, ja bym chciał zachęcić was do tego, żeby ludzie z taką samą pasją, jaką my mamy, i okazało się, że nie tylko stolarstwo jest naszą pasją, że naszą pasją jest też i wędkarstwo.
No. Okazuje się, że jeszcze inne rzeczy można robić, tak? Nie tylko dłubać w drewnie, co jest też fajne i fajnie jest, jak się to razem robi, ale może jeszcze w inny sposób spędzić fajny czas.
No dokładnie i ja jestem naprawdę pod wrażeniem i w szoku, nie, Robercie, że tak naprawdę znaliśmy się tylko z internetu.
Ciągle gada o tym, jak fajnie jest.
<laughs> Robert tak samo, znamy się tylko z internetu, a słuchajcie, jakbyśmy się znali kupę lat, nie? Ta pasja to nas połączyła, super relacje, super klimat. Ja ci bardzo dziękuję za gościnę, bo no nie przypuszczałem, że naprawdę Robert jest tak gościnnym człowiekiem, że słuchajcie, poleciłbym wam, ale nie wiem, co Robert na to.
Nie wiem, czy mam czas wszystkich obsłużyć.
<laughs> Nie, naprawdę i cieszę się, że znalazł czas na to, żeby nas parę dni z Asią ugościć, także ja ci, Robercie, bardzo za to dziękuję.
A w ogóle, no bo tak, no bo mówimy sami, ale tu jest, wszystkie kempasy są.
<laughs> Jest.
Asia też jest i moja Ania też jest gdzieś tam. W końcu ją zobaczycie, bo ona się cały czas gdzieś tam kryła za kulisami. No co możemy powiedzieć? Co, opowiadamy, gdzie byliśmy, co robiliśmy, czy tak?
Myślę, że nie. Nie będziemy wam mulić i chyba dłużej czasu tracić.
Tak. Nie będziemy spoilerować.
My pójdziemy jeszcze porozmawiać, bo to ostatni nasz wieczór, więc musimy jeszcze <clears throat> dokończyć rozmowy.
No. Znaczy, żeby ten pas w karate czarny był koloru czarnego, to musimy się <laughs> potrenować.
To musimy się jeszcze poćwiczyć. Dokładnie.
No dobra, Kempis, to co?
Co? No, dzięki. Słuchajcie. Aj, super, super. Naprawdę. Zapraszamy Was do obejrzenia, jakie były klimaty i tyle. A my lecimy, Robercie, nie?
Lecimy ten.
Łączą się YouTube. Cześć.
Cześć, Robert.
Hvis du har bruk for å gå i terapi og lade batteriet, kjøp deg haspel, snelde og nifots fiskestong. Ingenting er som fisketur når allting er i ulag. Har du aldri fiska, må du prøve det ei gong. Mot ei branngul sol som kviska, mjuk og kveld bak mørke nut. Rasa snøret utor snelda, abborterapi for voksen gutt. Det er noe rart at ei liten fiskestong kan samle alle tanker. Mest som meg.
Dotarliśmy do elektrowni wiatrowej. Ania nam tutaj zrobiła wycieczkę. Widoki są przepiękne. Kamer. Elektrownia wiatrowa generalnie.
Żeby nie powiedzieć co innego.
<laughs> Jak widzicie, tam wiatraki są. To jest duże, ale przede wszystkim to są piękne widoki. <laughs>
Tak, a na kamerze pomniejsza, więc
No tak, spłaszcza. Uwierzcie mi, że spłaszcza, bo jest pięknie wysoko.
płaszcza albo
<laughs>
Ale nie oskubię.
Chyba że się ktoś położy, to wtedy perspektywa jest inna.
A tam jest fabryka ryb.
O,
O właśnie, te
Hodowla ryb.
faktycznie, no.
pierścienie takie. I te pierścienie to jest taka siatka, która idzie w dół jakieś od 30 do 50 metrów. Tak, i w
Poważnie?
każdej takim oczku jest do 100 tysięcy łososi.
100 tysięcy łososi?
100 tysięcy sztuk, tak.
Drage i snøret, kroppen står spent som ei fjør. Mot ei branngul sol som kviska, mjuk og kveld bak mørke nu. Rasa snøret utor snelda, abborterapi for voksen gutt. Abborterapi for voksen gutt. Sumlepave, der skal du ut på søndagstur.
I 50, midt i vegi du er lur. Du har eit gir til, det kan du prøve nå. Ta en titt bak, slik som sjåføra sko.
Tutaj klimacik jest naprawdę ładny.
No
Chyba taki prawdziwy norweski klimat, nie?
to jest właśnie ta ostatnia część, która tu została, nie?
Mhm.
Tego miasteczka. No, tak myślę, bo tu nie ma więcej takich z tymi gniazdami na dachu.
Mhm. Mosteczek klimatyczny. Połączenie starych klimatów z nowoczesnością, muzeum, tak?
Har eit gir til, det kan du prøve nå. Ta en titt bak, slik som sjåføra sko. Du er inn på mitt revir. Bak på bilen min står det tid. Skal til Bergen nå i dag, må vi kjøre dit i lag. Kan du ikke vakne til å sjå? Eller få denne kassa di til å gå? Jeg skulle gjerne kjørt forbi, for jeg har dårlig tid. Så fløte og våne mi.
Startujemy. Kapitan Robert Snekker. Miałem powiedzieć Polska, ale Norwegia. <laughs> Pogodę mamy super.
Od 3 miesięcy non stop świeci słońce.
Tak, na razie w fiordzie mamy stan morza 0, a na otwartym morzu ponoć dzisiaj szóstka. Zobaczymy.
Dokładnie.
Kule knallert kar i skoene reiser på tur. Jeg og du på Peden. Me drar på MC-treff til HV i Ål, det er et mål. Du er et fartsfantom i skinndress og hjelm. Og med blankpussa utstyr. Med 50 kubikk miljøføto, åhå, da sko me rå på. Da blir det stor stas, gi gass. Det spinn på grusveg og gras. Men alder ut på asfalt, der bær det ikke til. Når jeg sitter bakpå med det. Du er så god å holde armene rundt. Du har det rette formatet. Det aller største her i verden for meg er tur med det. Da blir det stor stas, gi gass. Det spinn på grusveg og gras. Men alder upp på asfalt, der bær det ikke til. Når jeg sitter bakpå med det.
Trafiliśmy na ławicę.
Siedzi, tak?
Masz branie? O, proszę Państwa.
Ale twoja łódka miała lepszą muzykę.
No właśnie. No, dziewczynki.
Co to tam znowu leci?
Na siedząco. Chyba dorsz, bo taki waleczny.
Flądra. Znaczy makrela.
Robert nas zabiera w jakieś fajne miejsce. Mam nadzieję, że walnę rekorda. Chociaż dzisiaj taki delikatny rekonesans.
Zabieram was nad wodę, nawet mokrą.
<laughs> Nawet ładną i nawet głęboką.
Tak.
<laughs> No to jedziemy.
Nie, no generalnie, no można się zdziwić, naprawdę, to nie ma żartów, nie?
Nie, ale takie słyszałem, że do 40-50 kilo są, nie?
No.
Też właśnie jak czytałem w tych.
Biorą cię za nogę i ściągają tam do jaskini.
No. Wreszcie to cię pomożemy ci, no będziemy cię łapać.
To pnijcie nogę poniżej kolana.
Jak tam, Masiu? O, ładnie chodzi.
I co teraz?
Dawaj ją tutaj, blisko.
Jakie ładne kolory.
Spokojnie.
Jaka piękna jest.
No spokojnie, spokojnie. O, piękna jest.
Co to jest za ryba? Co to jest taka ryba w tygrysie, takie te paski zielone?
Jesteśmy gotowi do akcji. Większa. O! Bo tak miało być, że to miała być ta druga.
Godt og gire, stor stas, gi gass. Det spinn på grus, veg og gras. Men alder upp på asfalt, der bær det ikke til. Når jeg sitter bakpå med det.
Dotarliśmy w magiczne miejsce, tak zwany koniec świata. <laughs> Norweski koniec świata.
Norweski.
Ania jak zwykle wycieczkę po prostu wyczaiła.
Jeg skriv koss det var, for det skal jeg ha. Vart bare fleiping og rør alt jeg sa. Det var så dumt, reinspikka vås. Du kom, så gikk alt i lås. Jeg såg eit hav, der jeg sto som en båt på land. Det var så mangt jeg skulle ha sagt, om jeg hadde ord og makt. At du er som en vårdagsflaum, som ei elv jeg såg i en draum, som eit hav jeg kjenner meg mest som en båt på land.
Når jeg er i laget med det, så blir alle ord det borte for meg. Som ein tosk står jeg og hakka fram et svar. Jeg kan ikke gå, jeg tåler ikke sjå, i laget med det så blir jeg så grå. Som graset står jeg ventande på ein ljå.
Jak zdawałem egzamin, to jest fajny toast, zaraz wam pokażę i wzniesiemy za tak sympatyczną wycieczkę. Jak się po egzaminie stolarskim wznosi toast, jak z chłopakami oblewasz?
100 lat.
Stolarz.
Ventande på ein ljå. Uppi eit reir, der ligg det to egg. Reiret det heng høgt uppi ein hegg. Fuglan blå har mykje å akte seg for. For på ei grein, ja det sitt en gauk. Han vakta på reiret, ein brunkledd hauk. Fuglan blå har mykje å akte seg for.
To była gwiazda z Polska. Tutaj na drugim miejscu gwiazda z Norwegii.
A to normalny chłopak ze wsi, Polska, grzyby już znalezione.
Borti li og eit håskog. Sjøl om gauken syng fint, sjøl om sangen er bra, så er nå ein slam på ei lekker fugledam.
Na swoim sprzęcie.
Slik ein
Co mówisz, Robert?
Jak?
Spoko. <laughs>
Życie farmera.
Za chwilę śniadanie. No, życie farmera właśnie. Robert na swoim sprzęcie.
Lamborghini.
Lamborghini, Diablo. <laughs> Bo czerwone. <laughs>
Cabrio.
Się bawić w ręczne kosiary, tylko sprzęt odpalamy. Tym bardziej, że parę hektarów tu jest, także jest co ogarniać.
No, jak wyjadę, to 3 dni.
<laughs> Po 3 dniach wracasz do domu.
Slik at egget til gauken sprakk. Nå vart det fest i heggen, ja, nå kom det beste fram. Hakkespetten fikk seg en ordentlig hegg i dram. Gauken han song borti li og eit håskog.
Sjøl om gauken syng fin, sjøl om sangen er bra, så er nå ein slamp ein ekte fugleramp. Slik ein laka fant. Sol oppi heggi, gauken har tatt. Fugla den blå har mykje å akte seg for.
Kobiety na traktory.
Nå vart det fest i heggi, ja, nå kom det beste fram. Hakkespetten fikk se
Sielsko i anielsko w tej Norwegii.
Kotkiem.
Z kotkiem. <laughs> Jak fajnie się patrzy. Super. Gdzie ta żona pojechała?
Tam skosić, wiesz, pół Norwegii to wróci.
Tak. Prędkość niesamowita.
No, prawie jak w Tokio Drift.
Drogi śledzie! Jedzie grill.
Robimy grilla. <laughs> Robert z fantazją.
Grill po norwesku.
Zastanawialiśmy się, na czym położyć grilla. I Robert stwierdził, że będzie to łycha od traktoru.
A mówią, że takie rzeczy tylko w Rosji.
<laughs> No właśnie. Sam mówił.
Chyba muszę uciekać.
<laughs> Ładnie?
Potem, wiesz co, ja wiem, jak to się skończy. Wy się dzisiaj będziecie kąpać w tej łyżce.
Chodź.
Tutaj musisz, albo przed zejściem.
Dobra, dobra.
Jedziesz, koniku! Go, jedziesz, jedziesz!
Kolanem.
To jest taniec ucieczka przed nudnotami, nie?
Słuchajcie, grill u Roberta.
Kolorowy rolnik.
Bardzo oryginalny pomysł na palenie grilla na ciągniku.
Jestem operatorem koparki.
Asia jest operatorem koparki.
Koparko spycharki.
Grill na łopacie. Ja mam tylko jedno przesłanie. <laughs> Robercie.
Takie rzeczy tylko w Norwegii.
Takie rzeczy tylko w Norwegii i to, co mówiłem, słuchajcie, kanały stolarskie, łączmy się, ludzie z pasją, łączmy się, bo myślę, że to są wspólne fazy i wspólne klimaty, które tylko mogą przeżyć ludzie z pasją.
I w Rosji. No nie ukrywaj. To co, misia?
Dajcie dzioba!
No, fajnie, fajnie. Fajnie.
Jeg skriv koss det var, for det skal jeg ha. Vart bare fleiping og rør alt jeg sa. Det var så dumt, reinspikka vås. Du kom, så gikk alt i lås. Jeg såg eit hav, der jeg sto som en båt på land. Det var så mangt jeg skulle ha sagt, om jeg hadde ord og makt, at du er som en vårdagsflaum, som ei elv jeg såg i en draum, som eit hav jeg kjenner meg mest som en båt på land.
Minął tydzień u Roberta Snekkera w Norwegii.
Når jeg i lag med det i alle ord
Było super. Robert z Anią ugościli nas elegancko, naprawdę. O, Ania przyjechała jeszcze nas pożegnać.
fram eit svar. Jeg kan ikke gå, jeg tåler ikke sjå.
Jeszcze Ania zdążyła. <laughs>
Musiałam się pożegnać. <laughs> Chociaż na do widzenia. Ostatni.
Fajnie, miło, naprawdę.
Venn.
Guantanamera, Guantanamera.
Marina Guantanamera. I tym pozytywnym akcentem zakończamy wizytę w Norwegii.
Yo soy un hombre sincero de donde crece la paz.
W Norwegii u Roberta.
Y antes de morir me quiero echar mis versos del alma. Mi verso es de un verde claro y de un carmín encendido.
<laughs> Teraz Stasiu, co powiesz teraz do mikrofonu nam?
Mi verso es un cielo herido que busca en el monte amparo.
Powiedz, co myślisz, co czujesz teraz?
Con los polvores de la tierra quiero yo mi suerte echar. El arroyo de la sierra me complace más que el mar.
Akurat klientka weszła. Marina Guantanamera, złap jądera, panowie złap jądera.
Il me reste toute la terre, mais je n'en demandais pas autant.
Co się uwiera?
Quand j'ai passé la frontière, il n'y avait plus rien devant.
Panowie, co się uwiera? Złap jądera. Jeszcze raz poczekaj, to śpiewam.
J'allais d'escale en escale pour ne pas perdre la table.
Co się uwiera? Panowie, co się uwiera? Złap jądera. Panowie, złap jądera. Marina Guantanamera, Guantanamera, Marina Guantanamera.
To byłem ja, Jarząbek.